Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. A jeśli nie chcecie przegapić więcej tego typu materiałów, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału Must Blast. Zachęcam także do zobaczenia mojego profilu na TikToku Must Blast, gdzie link możecie znaleźć w opisie pod filmem.
Ta bliskość kolektywu sprawiła, że...
Dobrze cię mieć w ekipie, Denny. Teraz wreszcie dopadniemy ten kawałek Nexusa.
Obyś miał jeszcze trochę tego swojego chi, bo trzeba będzie otworzyć.
Hej, chodź no tu! Mam dla ciebie robotę!
W twojej okolicy ktoś łamie prawo. Widzisz coś może? Naucz bandziorów Moresu.
A, o tę jaskinię chodzi. Na pewno to właśnie tam jest ten neksusowy fragment?
No, taką mam nadzieję. Głupio by było tu cię tak ciągnąć po nic, nie? Myślisz, że ją otworzysz?
Cóż, być może, ale...
Yeah! Jazda! Mistrz akcji Iron Fist wkracza do... Yy, akcji! Super! To chodźmy po ten fragment.
Nieźle! Dorabiasz jako imprezowy magik?
Ba, dam ci wizytówkę, jak z tym skończymy.
Iron Fist, człowiek słowny, dołączył do smętnego Spider-Pacana, żeby pokazać mu, jak walczy prawdziwy bohater. Pajęczy łeb połamałby ręce na ciepłym budyniu. Ha! Chciałbym mieć żelazne pięści. A wracając, lepiej, żeby zebrał do kupy całe chi i krzepę, skoro ma wyciągnąć ze smoczej jamy kawałek Nexusa. Bo o ile to nie ironiczna nazwa, to raczej nie spotka tam kociaka. Ach, bardzo możliwe, że ją złamałem.
Słuchajcie, chyba utknęliśmy.
Nie pierwszy raz tędy idę, ale wyczuwam jakiś nowy, nieznany mrok.
A no fakt, ciemno w trzy diabły. Nie można gdzieś pstryknąć światła? Wow!
Powoli. Są tu pułapki, które nawet ciebie mogą zaskoczyć.
Witamy w jaskiniach Kunlun.
To chyba ten sam głos, co na zewnątrz, prawda?
Jest tu coś, czego szukacie. Może to znajdziecie, choć czekają was trudności.
Czy on mówi o fragmencie Nexusa?
Zacznijmy poszukiwania.
No, przytulnie tu.
To święta jaskinia. Bardzo stara.
I pewnie dość niebezpieczna, jak zakładam.
O, o! Co to ma być?
Uff, to już było o włos.
Stare miejsce, pamiętacie?
Hej, jak miło zobaczyć znajomą twarz.
Hmm, może te pająki mają nasz fragment Nexusa ukryty w którymś ze swoich tuneli.
Możliwe. Dasz radę się tam wcisnąć i rozejrzeć, Miss Marvel?
Eee, jasne. Tylko czemu mam wrażenie, że będę tego żałować? Ha? Eee, to był koszmarny pomysł, mówię wam! A, a byłam taka pewna, że ten kawałek tam będzie. No nic.
Zobaczmy, czy można tu liczyć na zacną walkę. To ołtarz Chi. Jeśli go aktywuję, może nam wskazać dalszą trasę.
Wow, co się dzieje?
Wow! To było trochę ryzykowne, nie uważasz?
Ale co właściwie tutaj robiły fajerwerki?
Hmm, może idźmy w stronę światła.
Hej, ty jesteś ekspertem, nie ja.
Sądzę, że jeśli przekierujemy światło w stronę drzwi, to się otworzą.
Hmm, ma to sens.
Tak, sukces!
Woo! Hurra, my!
Tak, ale cóż tam na nas czeka? Uwaga pod nogi. Zaraz zrobi się cieplej.
Nie.
Czemu ja się denerwuję?
Pojęcia nie mam.
Faktycznie, jest cieplutko.
Pewnie klima siadła.
To jest smok?
Smokowatość delikwenta potwierdzam.
Jestem nieśmiertelnym Iron Fistem. Nic mnie nie pokona. Davos! Trochę już minęło.
Dla ciebie Steel Serpent, Rand. Być może władasz mocą żelaznej pięści, lecz wkrótce będzie moja.
Uwolnij Shao Lao!
Spokojnie, Shao Lao. Odłamek Nexusa spoczął wewnątrz serca smoka. Wyrwę go stamtąd, gdy zyskam dość mocy, by cię pokonać.
Hmm, a temu co?
Zemsta.
W całym Kunlun nie ma potęgi, która mnie powstrzyma.
Davos! Nie możesz! Przestań!
Nigdy! Całe życie czekałem na tę chwilę. Moc żelaznej pięści jest nareszcie moja!
Was też tak wkurza, jak ludzie nie słuchają?
Zostałeś Iron Fistem wyłącznie przez pomyłkę. Kang tylko pozwala mi ją naprawić.
Tak, pomyłka rzeczywiście nastąpiła. I właśnie na nią patrzę.
Teraz poznacie moją pełną moc. Dość mam słuchania, jak to pokonałeś smoka. Teraz to ja będę się cieszył potęgą mego rodu.
Ten co dopiero marudny.
Ściągasz do świętej groty swą nędzną czeredę? To nie miejsce dla nich.
Zdaniem kogoś, kogo przepędzono z Kunlun i okryto hańbą?
Ta, tu cię ma, koleżko.
To przecież niemożliwe.
Dobra, mamy szansę!
O jacie! To e, ten kostium jest ognioodporny?
No, tego... E...
W zetknięciu ze smoczym ogniem nic nie jest dość odporne. Serce smoka to skarb wyłącznie dla wartych jego potęgi. Ty, Davosie, nie jesteś. Jesteś wolny, Shao Lao.
Wiesz, jakie to było niesamowite? No ja cię! Serce smoka? Gdzieś ty się tego nauczył?
Tutaj. Bardzo dawno temu.
Mamy ten odłamek? No to nic tu po nas. Ten gość przez jakiś czas sobie nie popełza.
Więc to jest odłamek Nexusa? Całkiem fajny.
Całkiem uroczy. Jak pomyśleć o jego niewypowiedzianej mocy?
Chyba lepiej go schować. Kto wie, kto się na niego czai.
No, kto wie. Może Kang. Albo nawet... Kang.
Powinienem już wracać. Ktoś musi wspierać resztę obrońców i trzymać Kingpina w ryzach.
Przekażesz She-Hulk, żeby nas znalazła, jak ją spotkasz?
Kurs na Nueva York, tak?
Tak! Podróż w przyszłość! Ten dzień nas rozpieszcza, co?
Niech czas wam sprzyja, druhowie.
Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, jak i zostawieniu subskrypcji na kanale oraz o zerknięcie na mój profil na TikToku MastBlast.